Hej, hej, moja piękna duszo! Witam Cię na najnowszym czytaniu. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, to zobaczymy sobie dla Ciebie, co się zbliża w miłości. To będzie jedyne czytanie, które potrzebujesz na ten moment. Jeżeli trafiłaś na ten film, to dokładnie tą informację potrzebujesz teraz usłyszeć. Także zobaczmy sobie, co się do Ciebie zbliża. A ja serdecznie zapraszam Cię na masterclass Manifestacja z doświadczenia, gdzie nauczę Cię, w jaki sposób w bardzo prostych krokach możesz zamanifestować swoje upragnione marzenia, jakie są prawa tego wszechświata, których powinniśmy się trzymać. Możesz dołączyć też do naszej grupy na Telegramie, która jest zawarta właśnie w kursie, gdzie wszyscy się wspieramy, motywujemy, gdzie są osoby, które chcą manifestować życie swoich marzeń. Dostajesz także pierwszy w Polsce wykład, w którym użyte zostały karty tarota i odczyt z pola, gdzie tak naprawdę właśnie za pomocą kart jestem nakierowana, w jaki sposób mam mówić, o czym mam Wam mówić, jeżeli chodzi o tą manifestację. Jest to, wydaje mi się, że pierwszy taki w Polsce projekt, także serdecznie Cię zapraszam. Mój również jest to pierwszy taki projekt. No i mega się cieszę na tą przestrzeń. Mamy tam cudowne kobiety, które są już w grupie, oczywiście jest to również dla mężczyzn, gdzie wszyscy się wspieramy, motywujemy i również masz tam wykłady a propos manifestacji. Jak przezwyciężyć overthinking tak naprawdę, jak go zamienić właściwie nawet z negatywnego, ciągłego mielenia pewnych tematów na coś, co jest dla Ciebie całkowicie pozytywne. Jak możesz jeszcze łatwiej manifestować upragnioną rzeczywistość właśnie wiedząc, jak to wszystko działa, właśnie zamieniając ten overthinking na coś dla Ciebie, co będzie Twoją wewnętrzną tak naprawdę mocą. Uczę też tam tego, jak w ogóle manifestować, jakie jest prawo <laughs> manifestacji, jakie są prawa właściwie manifestacji. Także serdecznie Cię zapraszam, będzie to przypięte jako pierwszy komentarz na dole, bądź w opisie tego filmu, a my zobaczmy w takim razie, co do Ciebie się zbliża w miłości. Wow! Przed Tobą coś całkowicie nowego. Widzę tutaj ekspansję, nową fazę życia. Dosłownie nowa faza w kontekście miłości zaczyna się dla Ciebie. Jesteś przygotowywana w tym momencie na jakąś nową drogę, żeby wejść na jakąś nową drogę. Wzrosłaś ostatnio po pewnych doświadczeniach, wzrosłaś po jakiejś sytuacji, która w życiu nie była dla Ciebie być może łatwa. Także lekcja duszy została w pełni odrobiona. Zamieniłaś pewną słabość być może ciężkie doświadczenia w Twoją własną moc i zaczyna się dla Ciebie coś nowego. Wow! Dostaniesz dokładnie to, czego chcesz. Widzę progres, widzę, że zawita u Ciebie jakaś całkowicie nowa energia.
Być może też widzę, że jeszcze potrzebujesz zdystansować się od jakiejś osoby z przeszłości, która może miała jakiś problem z byciem blisko, może miała problem z mówieniem o swoich emocjach. Mogła to być osoba, która w jakiś sposób dawała ci poczucie, że nie ma jej w pełni dla ciebie. Może był to ktoś, kto w jakiś sposób się obrażał. Być może to jest osoba, która łatwo wchodziła w defensywę. Ta osoba cię zraniła ewidentnie. Być może ta osoba miała unikający styl przywiązania. Pokazuje się ona jako ktoś, kto być może właśnie unikał rozmów, nie do końca mówił to, czego chce. Być może ty miałaś tutaj taką lekcję stawiania pewnych granic w tej relacji. Ta osoba tutaj się pokazuje jako ktoś, kto być może długo chował w sobie urazę, ktoś, kto być może w jakiś sposób miewał wahania nastrojów, które były dla ciebie raniące. Zmiany zdania tu być może były. To była karmiczna relacja, która miała ci pomóc uwolnić pewne traumy w tobie, pewne triggery, uświadomić ci, że one w ogóle istnieją, uświadomić ci, że tutaj był jakiś schemat w tobie, który się odgrywał. Ta lekcja miała pozwolić ci nauczyć się miłości własnej i po prostu miała nauczyć cię odpuszczenia pewnych sytuacji, miłości, która będzie też z drugiej strony i wolnością. Takiej miłości, która mówi o tym, że ja niezależnie tak naprawdę, co się dzieje w moim życiu miłosnym, to stawiam na siebie, a stawiam na moje zasady, stawiam na moje granice. Ale to nie znaczy też, że ja na przykład jakiejś osoby tutaj nie kocham, to nie znaczy, że ja jej w jakiś sposób nie szanuję, to nie znaczy, że ja nie zdobyłam z tą osobą pewnych doświadczeń. Ta lekcja tutaj się pokazuje jako coś takiego, co miało cię nauczyć odpuszczenia, a przy tym samym wybaczenia również i zrozumienia, że wszystko jest odbiciem ciebie na wyższym poziomie. Odbiciem twoich ran, twoich lęków, twojego być może wewnętrznego strachu przed porzuceniem. Tutaj był jakiś sabotaż w tamtej relacji. Sabotaż przed naprawą, przed zintegrowaniem pewnych aspektów. Być może niektórzy z Was próbują dalej nad tym pracować w tej relacji, niektórzy z Was próbowali i się nie udało. Tak czy inaczej istotny jest tutaj pewien sabotaż, jeżeli chodzi o tą sytuację. W sytuację mogły być zamieszane inne osoby bądź sytuacje z zewnątrz, które wpływały negatywnie na Waszą relację. Mogły to być opinie z zewnątrz, mogła to być jakaś osoba trzecia. Tutaj ewidentnie widzę, że ktoś być może Ktoś był osobą trzecią. W to wszystko był zamieszany pewien flirt, randkowanie, zbliżenia fizyczne, ale tutaj widzę, że na to miały wpływ jeszcze inne osoby, że były tutaj zamieszane w to inne osoby. Być może to był jakiś trójkąt miłosny. Jeżeli to nie były osoby, to ewidentnie było coś z zewnątrz, co sabotowało relację. Mógł być to nawet jakiś negatywny schemat właśnie, być może unikania, być może właśnie takie dwa bieguny, styl przywiązania lękowy, styl przywiązania unikający. Tutaj widzę, że ta osoba może w jakiś sposób za tobą tęsknić, może wspominać wspólne czasy z tobą. Chyba że to ty jesteś po prostu tą osobą, która w jakiś sposób tęskni, odczuwa nostalgię. Być może jeszcze gdzieś tam zerkałaś na wasze zdjęcia, albo ta osoba zerka. Jeżeli to nie ty, to tak jak mówię, to może być ta osoba. Tutaj ewidentnie się pokazuje, że potrzebujesz dokonać, stworzyć właściwie w twoim życiu całkowicie nowe wspomnienia i one jak najbardziej za niedługo się stworzą dla ciebie, bo przed tobą nowy etap. Nowa faza. Wchodzisz na wyższy level w miłości. Tutaj mogłaś mieć wrażenie, jakby ta osoba nie do końca była tobie wspólnikiem, nie do końca z tobą współpracowała, nie była twoim partnerem, a być może tutaj ktoś w relacji miał poczucie, jakbyście ze sobą rywalizowali, albo była jakaś osoba z zewnątrz, która nie wpływała dobrze właśnie na waszą relację. Ktoś tutaj nie do końca mówił prawdę. Była jakaś inna kobieta, bądź być może jakaś inna osoba w relacji po prostu, która w jakiś sposób tutaj wpływała negatywnie. Mogła być nieszczerość. Mogła być nieszczerość w tym, co się tak naprawdę czuje. Ktoś nie mówił w pełni tego, co czuje. Także taka sytuacja tu się pokazuje. Ty poczułaś się w pewnym momencie życia w miłości, jakbyś dostała nóż wbity po prostu w plecy przez tą osobę. Zaczęła się wtedy w waszym życiu separacja z tą osobą. Dostaliście szoku wtedy, kiedy to się wszystko zaczęło. Kiedy zaczęła się separacja, doznaliście szoku. Być może nie spodziewaliście się w ogóle tego, że nagle ta separacja zajdzie. I wtedy mogła odpalić się w was rana bycia niewystarczającym. Mogliście się poczuć sfrustrowani. Mogliście tutaj się poczuć, że nie macie pewnej pewności siebie. To był taki samosabotaż. To był problem ze strachem u ciebie, lękiem, strach przed porzuceniem, być może włączyła się również jakaś zazdrość.
Generalnie duża frustracja i ona wynikała podświadomie z takiego poczucia, że nie jestem wystarczająco dobry, dobra, skoro takie rzeczy się dzieją. Ty mogłaś nawet świadomie nie zauważać, że tak się czujesz. Być może to podświadomie, po prostu to, co się wydarzyło, co się pokazuje w przeszłości z tą osobą drugą jako istotne dla ciebie, to widać, że się tego może w ogóle nie spodziewałaś, tego zakończenia, tej sytuacji, która zaszła. I to właśnie uaktywniło w tobie takie różne emocje, które cię troszeczkę wręcz zalewały. One były związane właśnie z brakiem poczucia bezpieczeństwa, ale też z takim poczuciem, że nie czuję się wystarczająco dobry. Ktoś się nie czuł wystarczająco dobry. Widzę, że za niedługo otrzymasz jakiś telefon, ktoś do ciebie zadzwoni bądź napisze, albo się spotkacie i ktoś po prostu wyzna ci tutaj emocje, wyzna ci uczucia. Ktoś dalej coś do ciebie czuje i ktoś ci to wyzna, albo ty masz taki plan, żeby komuś to wyznać. Oczywiście, jeżeli ty masz taki plan, jeżeli do tego cię ciągnie, to może to być twoja energia. Tak czy inaczej widzę tutaj, że ktoś daje komuś znać, że są tutaj jakieś uczucia. Także za niedługo tutaj dostaniesz wiadomość, albo ty wyjdziesz z tą wiadomością do drugiej osoby. Będzie wyznanie uczuć. I będzie randka. Podejrzewam, że to jest z kimś całkowicie nowym, bo pokazało się, że dla ciebie tutaj zaczyna się jakaś nowa faza. Więc dla większości z Was to będzie z kimś całkowicie nowym. Jeszcze 1, 1, 1, 1 widzę, a to jest o całkowicie nowych początkach. Jeżeli macie relację, w której pracujecie nad związkiem, w której jesteście razem, w której macie kontakt, w której liczycie na rozwój, dla Was to będzie z tą samą osobą. Natomiast tutaj widzę ewidentnie dla większości z Was, że to będzie poznanie kogoś całkowicie nowego. Tak czy inaczej, szykuje się randka, szykuje się nowa faza w miłości, w której zaczniesz doświadczać generalnie życia relacyjnego z zupełnie innej energii, która będzie bardziej dojrzała. Wzrosłaś na swojej przeszłości i zaczynasz tworzyć, tak jak wcześniej powiedziałam, całkowicie nowe doświadczenia. Dzięki temu będziesz miała nowe wspomnienia, uzyskałaś nową percepcję dzięki temu, co się ostatnio wydarzyło, więc w gruncie rzeczy to była dla Ciebie bardzo ważna lekcja. Ktoś tutaj nie pokazuje swoich prawdziwych uczuć albo nie pokazywał. Tak naprawdę ktoś tutaj starał się udawać, być może ukrywać swoje prawdziwe emocje, uczucia, lęki. Gaslighting też się tutaj pokazuje być może jako istotny. Ta sytuacja tutaj widać, że wywarła piętno na tobie z przeszłości i potrzebujesz czasu, żeby sobie z tym poradzić. Potrzebujesz czasu, żeby się od tego uzdrowić.
Być może ten czas już sobie dałaś, być może już długo tutaj próbujesz procesować to wszystko. Być może skupiłaś się właśnie na pracy nad sobą, nad pracy ze swoim cieniem, z uzdrowieniem siebie i dlatego tutaj przychodzi do Ciebie całkowicie nowy etap teraz w miłości. Tak jak mówię, tutaj się szykuje coś nowego, będą wyrażane uczucia, będą randki, będzie nowa faza życia. Być może zdecydujesz się, aby podjąć się pewnego ryzyka, jeżeli chodzi o miłość. Na początku nie będziesz ufać, ale jak najbardziej pokażą się w Twoim otoczeniu opcje. Będziesz miała wybór, jak najbardziej, moja piękna duszo. Już niebawem, także napisz w komentarzu, wszystko zawsze działa na moją korzyść. Tutaj widzę, że do Twojego życia przychodzi stabilność, ochrona, poczucie wzrostu, poczucie kreatywności, poczucie swobody przy kimś. Także przychodzi jakaś relacja, która na początku będzie zaczynała się jeszcze z tego punktu, w której boisz się zaufać po tym, co wcześniej przeżyłaś. Natomiast rozwinie się to w gruncie rzeczy tak, że naprawdę poczujesz tutaj dużą stabilność. Ktoś pojawi się nagle, ktoś pojawi się niespodziewanie, coś się pojawi niespodziewanie. I ewidentnie to jest <laughs> na podstawie wzrostu, który ostatnio w Twoim życiu się zadział. To będzie osoba, z którą poczujesz kompatybilność dusz. Także moja piękna duszo, jeżeli to z Tobą rezonowało, to możesz zasubskrybować ten kanał, wtedy podłączysz się pod świadomość zbiorową naszej tutaj energii i wszystkie czytania będą stricte dla Ciebie. Oprócz tego zapraszam Cię również do wsparcia tego kanału, gdzie codziennie dostajesz energię dnia. Mniej więcej około 10-minutowe, 5-minutowe filmiki codziennie na to, jaką mamy energię dnia, kartę dnia, rady na dany dzień. Podłączysz się po prostu wtedy pod ekskluzywne treści, które tutaj są cały czas dla Ciebie dostępne na pierwszych trzech poziomach wsparcia kanału. Oprócz tego stworzyłam również czwarty i piąty poziom wsparcia kanału, gdzie będą dostarczane ekskluzywne materiały, ale już nie w postaci energii dnia i czytań, tylko bardziej w postaci masterclassów o rozwoju osobistym, o rozwoju duchowym. Tam będą różne tematy tak naprawdę. Zobaczymy, jakie to będą przestrzenie. Pierwsza przestrzeń, która ostatnio powstała, to jest właśnie przestrzeń na temat manifestacji, do której jeszcze raz serdecznie Cię zapraszam. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Życzę Ci pięknej miłości i wszystkiego, co najpiękniejsze. Do usłyszenia w następnym filmie. Pa, pa!